Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Na odcinku, w którym chciałbym Wam pokazać rozgrzewkę przed treningiem, przed ruchem, przed aktywnością. Rozgrzewkę, którą sam praktykuję wraz z moimi podopiecznymi. Sam dla siebie również taką rozgrzewkę stosuję. Rozgrzewka, która ma na celu przede wszystkim uchronić Was od kontuzji, rozruszać Wasze ciało, uaktywnić tkanki mięśniowe, grupy mięśniowe. Jest to rozgrzewka, która uważam kompletnie potrafi, potrafi przygotować nasze ciało, ludzkie ciało, Twoje ciało do aktywności i do treningu. E, pokażę po kolei, co uważam za najbardziej stosowne ćwiczenia. Najpierw leżąc na plecach, w ugięciu kolan mniej więcej na dziewięćdziesiąt stopni. Łapki dajemy sobie szeroko, tak aby klatka piersiowa była otwarta. Kolanka razem, stopy razem i zaczynamy rotować od lewej do prawej strony naszymi kolanami, utrzymując kolana i stopy przyklejone do siebie. W ten sposób otwieramy klatkę piersiową w takiej fazie wstępnej, wstępnej oraz rotujemy nasz kręgosłup, naszą miednicę, dzięki czemu nasz mięsień pośladkowy średni, nasze mięśnie dolne grzbietu również zaczynają się rozgrzewać. Możemy poczuć delikatne chrupnięcie na naszych plecach, co uwalnia tak naprawdę pęcherzyki powietrza między kręgami. Jest to pierwsza rzecz. Po wykonaniu około dwudziestu do trzydziestu powtórzeń, dynamicznie, dlatego że rozgrzewka powinna pobudzać, więc być dynamiczna. Wykonujemy kolejne ćwiczenie, będzie ono miało na celu rozciągnięcie przede wszystkim mięśnie dwugłowe uda, aktywację mięśnia biodrowo-lędźwiowego poprzez unoszenie nogi w ten sposób dynamicznie. Dynamika pozwala nam rozciągnąć mięsień dwugłowy, mięsień pośladkowy również. Staramy się nie podnosić nadmiernie miednicy przy tym ćwiczeniu. Wymach powinien być cały czas intensywny, aby przy wymachu poczuć rozciąganie mięśnia dwugłowego. Po piętnastu do dwudziestu powtórzeniach zmieniamy nogę symetrycznie, robimy dokładnie to samo. Kolejne ćwiczenie, już bardziej zaawansowane, w nodze wyprostowanej do góry, może być lekko zgięta w zależności od zakresu ruchu, jaki mamy. Utrzymujemy przeciwny bark przy ziemi i skręcamy naszą miednicę, nasze biodra, opuszczając nogę do podłoża, wracamy do pionu. W ten sposób, utrzymując przeciwne ramię i przeciwną łopatkę przy ziemi, nie dość, że otwieramy naszą klatkę piersiową, to ponownie bardzo dobrze rozciągamy mięśnie okolicy naszego biodra. Po wykonaniu kilkunastu powtórzeń zmieniamy nogę i tu teraz będzie ładnie widać, jak utrzymuję ramię oraz łopatkę przy ziemi. Więc dotknięcie nogą ziemi nie jest wymagane. Jeżeli nie mamy takiego zakresu ruchu, staramy się utrzymywać ramię przeciwnej strony przy podłodze. Po kilkunastu powtórzeniach powinniście poczuć, że ten zakres ruchu się powiększa i jesteście w stanie dotknąć podłoża stopą nogi robiącej wymach. Kolejne ćwiczenie, bardzo mocno aktywujące. Zakładamy nogę na nogę I staramy się wynieść biodro do góry tak, aby spiąć pośladek oraz mięsień dwugłowy uda, czyli wszystko, co jest pod spodem. Utrzymujemy ramiona na podłożu, klatkę piersiową otwartą. Przy pełnym wyproście biodra staramy się utrzymać napięty brzuch, aby nie obciążać odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Wykonujemy dziesięć, dwanaście, piętnaście powtórzeń aktywizacji pośladka mięśnia dwugłowego. Z drugiej strony wygląda to podobnie. Stopa założona na kolano, pełny wyprost, brzuch napięty, opuszczamy pod kontrolą. Kolejne ćwiczenie, które fajnie otworzy klatkę piersiową, to jest przełożenie nogi na jedną stronę, dłoń do dłoni, ramię przy ziemi, otwieramy z wydechem klatkę piersiową. Wracamy na wdechu, otwieramy klatkę piersiową. Cel jest taki, aby jedno ramię było cały czas skierowane do ziemi, przyklejone do ziemi i drugim ramieniem oraz łopatką docelowo również dotknąć podłoża. W ten sposób idealnie otworzymy naszą spiętą klatkę piersiową. Na jedną stronę dwanaście piętnaście powtórzeń, na drugą stronę dwanaście piętnaście powtórzeń. Kolejne ćwiczenie, jakie możemy wykonać, to będzie ćwiczenie leżąc twarzą ku dołowi, łapki wyprostowane. W tym ćwiczeniu bardzo fajnie zaaktywizujemy sobie nasze rotatory ramion, nasze dźwigacze ramion również, czyli wszystkie mięśnie zlokalizowane wokół łopatki, wokół stawu ramiennego. Leżąc na brzuchu, czoło odpoczywa na macie, unosimy łapki, robimy rotację dziewięćdziesiąt stopni wraz z odwodzeniem naszych ramion w kierunku pośladków. Wracamy przed siebie. Rotacja, więc dłonie od skierowania w ziemię do skierowania w sufit. I wracamy przed siebie. Wykonajmy dziesięć piętnaście powtórzeń. Będzie to kompletna rozgrzewka właśnie tylnych części naszego górnego grzbietu. Kolejne ćwiczenie, pozycja jest podobna, łapki wyprostowane, nogi wyprostowane, blokujemy ramiona w łokciach, blokujemy nogi w kolanach, unosimy przeciwnie, prawą rękę, lewą nogę, do góry, opuszczamy. Lewa ręka, prawa noga, unosimy do góry, opuszczamy. W ten sposób aktywizujemy nasze pośladki, nasze okolice miednicy, okolice odcinka lędźwiowego, nasz tylny mięsień naramienny, czworoboczny, równoległoboczny, prostowniki grzbietu. Idealnie przygotujemy naszą tylną taśmę do podjęcia ćwiczeń. I kolejne ćwiczenie na sam koniec to będzie plank, który można wykonać na kolanach. Podwinięta miednica, napięty brzuch, napięte pośladki.
Wciskamy łokcie w podłoże, ciągniemy łokcie w kierunku kolan, bądź przechodzimy do wersji pełnej, podwijamy lekko miednicę, znowu ściągamy łokcie w kierunku palców u stóp, palce od stóp w kierunku łokci, spinamy brzuch, wytrzymujemy w desce trzydzieści czterdzieści pięć sekund i wystarczy. W ten sposób zaktywizujemy nasze centrum ciała. Jeżeli podobał Ci się ten filmik i uważasz, że z takiej rozgrzewki wyniesiesz coś dobrego, zasubskrybuj, zalajkuj, skomentuj, a ja postaram się odpowiedzieć. Ta rozgrzewka według mnie jest rozgrzewką kompletną dla osób ćwiczących na siłowni, w domu, wykonujących różne aktywności fizyczne. Natomiast jeżeli okazuje się, że masz dodatkowe wymagania, twoje ciało wymaga dodatkowej rozgrzewki, rolowania, kon-, konkretnych partii mięśniowych, które tego wymagają, bo są jakieś dolegliwości. Oczywiście wtedy specyficznie pod te dolegliwości dokładamy ćwiczenia, które mają na celu rozgrzanie i przygotowanie właśnie tych partii ciała do ćwiczeń. Dziękuję, do zobaczenia. Pozdrawiam, Jarek Drzewiecki.